Mam na imię Sylwia, a to jest Monika.
Bierzemy udział w projekcie Orientuj się! Wolontariat dla Kresów. Celem projektu jest zainteresowanie młodych Polaków tematem dziedzictwa kresowego, historią i kulturą tamtych ziem.
Jest to nasz pierwszy film, który dotyczy podróży na Ukrainę.
Kogo tu brakuje z tyłu?
Nasza podróż rozpoczęła się w Stanisławowie. Zagraliśmy tam w historyczną grę miejską. Część wolontariuszy przygotowała w Polsce scenariusz gry, wymyślając zadania dotyczące historii Stanisławowa. Zostaliśmy podzieleni na cztery grupy. Uczestnicy gry zmagali się między innymi z ułożeniem herbu Stanisławowa, rozwiązaniem rebusów, na koniec zaś udzieleniem pomocy rannemu. Przy okazji zwiedziliśmy zabytki miasta.
Spotkaliśmy się z wolontariuszami z Dolnego Śląska, którzy od kilku lat biorą udział w projekcie Mogiłę Pradziada ocal od zapomnienia. Młodzież, która sprząta polskie cmentarze, opowiada o trudnościach związanych z dojazdem i pracą na miejscu. Nasi wolontariusze podzielili się swoimi odczuciami na temat Ukrainy.
Zaskoczyło mnie tutaj takie proste podejście do życia, otwartość na innych ludzi, nieważne skąd są, nieważne jakim językiem mówią. Otwartość i serdeczność.
Mój wcześniejszy obraz Ukrainy był wykreowany w zasadzie na podstawie Sienkiewicza i to był taki typowy obraz z potopu, więc Ukraina była dla mnie takim miejscem niesamowitym, takim niemal magicznym. Myślałem o ukraińskich stepach, o dzikich polach. O Ukrainie też myślałem w taki sposób bardzo sielankowy, że tu jest tak pięknie, że jest tak swojsko. Tworzyłem sobie obraz takiej utopii, ale w dużej mierze te moje wyobrażenia w jakiś sposób pokrywają się z rzeczywistością. Gdy tutaj przyjechałem, zobaczyłem, że jest naprawdę pięknie i zachwyciłem się Ukrainą. Zachwyciłem się tymi właśnie swojskimi bardzo widokami, takimi, których u nas się spotyka już coraz mniej.
Kolejną miejscowością, do której pojechaliśmy, był Halicz. W mieście zobaczyliśmy ruiny średniowiecznego zamku. Zwiedziliśmy także skansen XIX-wiecznej wsi ukraińskiej.
Tutaj są obrazy różne, ponieważ ten obraz nie jest typową ikoną, to jest obraz kościoła rzymskokatolickiego.
Życie wydaje mi się podobne do tego w Polsce, aczkolwiek zauważam różnicę tego, co w tym krótkim czasie miałam okazję zaobserwować, może w statusie materialnym osób, które tutaj mieszkają, i troszeczkę spokojniejszym stylu życia.
Ostatecznym celem naszej podróży były Bołszowce i coroczne franciszkańskie spotkanie młodych.
W tym roku Franciszkańskie Spotkania Młodych odbywa się pod hasłem Wierzysz, nie jesteś sam. Początek spotkania <clears throat> będzie w niedzielę 14 lipca. Przybywają do tego miejsca już od dnia wczorajszego, od środy, pielgrzymi z trzech miejsc. Będzie młodzież, będzie radość, będzie wesoło, a będzie też głęboko. I będą głębokie przeżycia duchowe.
Podczas tej modlitwy ja mogę spotkać się z Bogiem.
Ja się modlę za swoją rodzinę, za nawrócenie swego ojca i także za swoje życie, za przyszłość i jestem bardzo wdzięczna wszystkim duchownym osobom, wszystkim, którzy tutaj są, ludzie. I no, to jest taka pielgrzymka, że po prostu się chce iść.
Ішла, того, що хотілося більше духовного збагачення, ще більше дізнатися, наскільки любов є Бога велика, яка вона є милостива. Зрозуміти те, що в житті не буває все так просто, що кожен день, кожен крок, який ми йдемо, це є наш крок ближче до життя. Треба бути з покорою. Від цього паломництва також я повторюся ще раз, очікую, що моя віра стане набагато ближчою до Бога, вона буде більш масштабною, і я зможу поділитися з іншими, щоб інші також зрозуміли, що любов Бога є велика.
Daniel, idę pielgrzymką z Lwowa do Bolszowców. Bardzo mi się podoba chodzić taką pielgrzymką, bo bardzo jest tutaj dużo pozytywnych ludzi. No i modlę się za wszystkich ludzi na świecie, a szczególnie za moich rodziców.
To jest spotkanie, które skupia młodzież, nie tylko z Ukrainy, ale również z Polski i też nie tylko młodzież rzymskiego obrządku katolików, ale również grekokatolicy i prawosławni. Czyli chcemy skoncentrować się na wierze. Wierze jako przeżywanej jako relacja osobista z Panem. Wierze, która jest pełna życia i pasji.
Wiara jest dana człowiekowi raz, a człowiek ma sam wiedzieć, jak ja mam korzystać się z tej wiary, co ja mam robić dlatego, żeby wzmocnić tą wiarę. I tym naszym celem, celem naszego kroczenia do Matki Bożej jest wzmocnienie wiary, jest odnalezienie siebie, jest oddanie naszych problemów, naszych rodzin, naszych kolegów, przyjaciół. To wszystko, z czym idziemy, właśnie przedstawić przed tron Matki Bożej, aby Matka Boża każdemu z nas tu błogosławiła, aby Matka Boża zawsze była przy nas. I jak powiedział najmniejszy pielgrzym w naszej grupie, że ja bardzo chcę ją spotkać, dlatego bardzo mi się podoba ten obraz, bo ona na mnie patrzy.
Wolontariusze pokazują swoją kulturę tutaj, ale też w pewnym stopniu wspierają młodzież polską mieszkającą na Ukrainie, która przyjeżdża tutaj na to spotkanie w Bolszowcach. Jednocześnie też rozmawiając z młodzieżą ukraińską, pokazuje, że Polacy nie są przeciwni Ukraińcom, że Polacy nie są nastawieni negatywnie do Ukraińców i że powinniśmy się łączyć, że wiele nas łączy, że my jako chrześcijanie, jako Słowianie jesteśmy braćmi dla siebie tak naprawdę. Więc myślę, że wielka rola jest właśnie wolontariuszy też w tym, że możemy się tutaj łączyć.
To już drugi rok, kiedy wolontariusze z Fundacji Brat Słońce w sposób oficjalny są zaproszeni do Bołszowiec. Młodzi ludzie przyjeżdżają, żeby pomóc w przygotowaniach do spotkania. Mają do wykonania konkretne prace: sprzątanie świątyni i obejścia wokół, wyrównywanie terenu przy kościele. Podczas spotkania często zastanawialiśmy się, czym jest dla nas wolontariat.
Trudno jednoznacznie stwierdzić, czym jest wolontariat. Myślę, że to oddanie części siebie, poświęcenie swojego czasu dla innych, ale z wolontariatu można także coś dla siebie wyciągnąć. To nie jest tak, że tylko my dajemy, ale także coś otrzymujemy. Zawsze wychodzimy z wolontariatu ubogaceni.
Wolontariat zawsze zmienia, chociaż może nie od razu widać tego efekty.
No na pewno powoduje, że mamy w sobie więcej pokory i że otwieramy się na ludzi.
Wolontariat jest dla mnie ofiarowaniem czegoś z siebie drugiej osobie. Czegoś, co mam i czym mogę się podzielić.
Są takie sytuacje, że nie chce się wykonywać pewnego rodzaju prac, bo są ciężkie, czy bo są nieprzyjemne, ale mimo to trzeba się do tego przemóc, bo mam tą świadomość, że ktoś to musi zrobić, to dlaczego nie ja? Przecież nie jestem ulepiony z innej gliny, żebym nie mógł zrobić takiej czy innej pracy.
Myślę, że dla nich to też jest cenne doświadczenie. Nawiązują też relacje z tymi ludźmi. Jest taka wymiana po prostu. Nawzajem się ubogacają. To jest doświadczenie religijne, to spotkanie młodych. Więc też na płaszczyźnie tej duchowej też jest wymiana.
Jako Polka poczułam się tutaj na tym spotkaniu i wśród tych ludzi, którzy tutaj byli, przyjęta bardzo dobrze. Bardzo miłe było to, jak ci ludzie, uczestnicy spotkania podchodzili do mnie, pytali się, jak się nazywam, zagadywali i chcieli, ewidentnie było widać, że chcą nawiązać kontakt.
Що до пирогів сміятися? Пироги хай до нас сміються. Скільки років маєш?
19.
А, ти ще молодий.
Po skończonej pracy dobrze się bawiliśmy podczas zabaw integracyjnych, przy okazji których mogliśmy się lepiej poznać.
Bardzo serdecznie jeszcze zachęcam wszystkich do tego, aby jeśli nie mają co robić, to w przyszłym roku na 13. spotkanie, franciszkańskie spotkanie młodych, aby przyjechali, dołączyli się do nas, byśmy razem mogli przeżywać nasze spotkanie z Panem na tym miejscu.